Ej, tak mnie wydudniło, nie? Ja pierdziule. Żem leżał, kurde, 4 dni normalnie, nie? Taki byłem wydudniony. Dobra, szybkie awanse i lecimy dalej. To jest ten, jak mu było? Nizoral. No, Nizoral idzie w tego, w Navigation i w Engineering? To on będzie? Czy w Engineering mamy już kogoś? A, jest Lunka. <laughs> Jest kurde, taka, żeś kurde, jeszcze ty smerdało po śladach, ty. <laughs> Dobra, będziemy też z nim szli w Engineering i teraz tak. Z tego co pamiętam, to na tej naszej planecie budowaliśmy jakieś kurde gówna. Mimban to chyba była nasza planeta. Tak, dobra. Dobra, jeszcze 5 dni. Teraz tak, szybki look, ekwipunek, żarcie jest. Dobra, żarcia jest mnóstwo, okej. Tutaj mamy co? Do Iron Flesh? Dobra, dobra, muszę sobie przypominać wszystko. I teraz tak, Miras, Terminator. Miras Salvation jest. On musi teraz expić. Oddział, dobra, jak ci? Jak szafiarze. B2KI, B2H2O. Wystarczy kropla kurka smaru. <laughs> Wystarczy kropla smaru, nie? I chłop normalnie. A da się mu zmienić nickname? No jest, ty. O, szafiarz 2. Ty, no nie zmieniło mu, co jest? Dobra, kif to. Dobra, ej. Ta nasza frakcja, kurczę, o, Imperium ma wojnę ze wszystkimi, to, a my potrzebujemy expić. No to walimy wszystkich na sukę, normalnie. Kto podleci, jest zwalony. Tylko sell zrobię, tych gówien. Po co mi te futra, gościu? Olej, polej se polej. Sprzedaję wszystko. Makro lornetka. Jakieś owoce. Kapsuła to leczy? A jak to leczy? Którym przyciskiem? Kif to leczenie, Miras nie potrzebuje takich głupot. Kupię jakiś sera, coś. O, moment. Dawaj tych piratów. Ej! Gościu! Właśnie najgorsze będzie to, że musimy przeekspić tego Nizorala, żeby ten statek latał szybciej, bo my nie jesteśmy w stanie nikogo dogonić. Mara Jade? <laughs> Taką jedną Jade to zna, nieważne. Ty, <laughs> nikt sam nas. Hold! O, walimy go. Gościu, szybka moc. Nie jesteście w stanie nic zrobić Mirasowi. Miras po przeistoczeniu się w pierdolonego, kurde. Ty, Sarmata, chowaj to. Pierdolonego Terminatora. Nie jesteście... Ty, ale czemu ja już mam połowę życia? Ups, przepraszam. Miras tankier to jest teraz. Warrior w tanku, w procie. A, co kozikiem rzuca, ty. Ty, ale szafiarz, a drugi żyje? A drugi chyba poległ. Dobra, i nikt ważny jest naszym prizjonerem. Easy. Zajebiście, kliknąłem, żeby zostawili przedmioty. Dobra, szybkie uzupełnienie tych... Ale moment, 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 moment. Ile nam brakuje do oddziału? Paru typków. Ja lecę na planetkę, ja chcę jakichś najemników, jakichś kurde chłopów takich z po 100 kilo każdy, nie? Poka mi na kantynie kto siedzi. Ty, koleś jest ten, opowiada kawały, nie? Jaszczurzasz. Dlaczego najlepszymi doktorami są Jedi? Ponieważ Jedi muszą być cierpliwi, nie? Zajebisty No, przestań, nie, naprawdę. Nie, no ale daj spokój, ty już się nie rozpędzaj z tymi kawałami. Dobra, nie ma tu nikogo. Kawalarzysko, nie? Bob ZNG wypłaca. Oczywiście bankomat nie działa. Miras, chowaj tego zaganiacza. Kurde, ja chcę napaść Mirasem jakąś planetę, nie? Zrobić porządek tam. Tylko ja potrzebuję jeszcze jakiegoś... Potrzebuję wyszkolić tych szafiarzy. Na skurwysynów takich paskudnych. Force Sensitive Merchant? Dobra, chłop tymi mieczami handluje, ale nic ciekawego nie miał. Najgorsze jest to, że jak my prowadzimy wojnę z każdym, ty też by się poprzydawały te do Surgery, do First Aida, do Surgery bym kupił, kurde, tylko Surgery jest na grupę, nie? Co to jest, ty, jakaś kostka? <laughs> Co to jest? No dobra, kupuję to. No, najgorsze, że my prowadzimy wojnę z każdym, bo ja nie mogę eksplorować tych innych kantyn. Ty. <laughs> Ej, chłop nas zaatakował. <laughs> I to jest... To jest jak na takim ważeniu, co chłop ma... Dobra, krótka piłka, mini Mike nas <laughs> zaatakował. Na ważeniu ja patrzę mu w oczy, nie? Chłopa nie ma. Dobra, szybki teleport, gościu. Ty, ale Miras i tak obrywa. Lepszy pancerz w grze. Ja nie wiem, czy ta czapka rybacka. Ty, chyba ta czapka rybacka. O kurde, co tu się dzieje? Ej, czapka rybacka jest chyba problemem, mi się wydaje. Ej, to jest niemożliwe. Dobra, tam ten, przeminęło z wiatrem, ale Leila nas... A ja nie widzę tam w ogóle. O pierunie, ty, ale jest coś nie tak, bo Miras dostaje takie baty. Ty, tego, tutaj. Ty, gościu, chowaj to. No. Ty, czekaj, bo ona tego by miała glocka. Schowaj tego, wracaj do kuchni, kurde, z tym kozikiem. Ale jest coś nie tak, bo Miras dostaje takie baty. Mi się wydaje, że te bronie są tu OP. Totalnie nie jest balans. Chłop nas rzuca, nie wiem, powietrzem, czy dobrymi marzeniami nas rzuca. Bo chłop jak odpalił tego Machine Guna z full auto, to Miras szedł w chwilę. Ja myślałem, że tu Miras tank będzie. Chłop znowu łapę po zasiłek wyciąga. Ej, ale jej złoiliśmy dupę, nie? Tej Leili całej. Co ty gadasz? Jest naszym więźniem teraz? Przecież mi pół królestwa za nią dadzą. O pierunie. Przecież jak ten ciemny Vader się dowie, że ja Leilę mam na pokładzie. Ty, <laughs> co jest Lunka? Lunka mówi, że uważać na ten anomalie grawitacyjne. I keep an eye on our six? Co? Na naszą szóstą? <laughs> To ja mogę mieć, ty. Keep on eye, <laughs> ale na twoją szóstą. <clears throat> Dobra, po tej Leili mamy bardzo kurcze mały oddział. Trzeba szybko zrekrutować jakiś psycholi i rozdać punkty, bo widzę, że tu szafiarze, kurde, łącznie z Lunką na czele, poszli naprzód. Powiem wam, że kurde, problemem farmienia kasy w Mount & Blade'zie jest taki, że kurde, jest to takie typowe grindowanie, nie? W sensie napadacie planetę, bierzecie te itemy i szukacie kupca, który akurat ma kasę.
Żeby wam to kupił. Potem na tej planecie, kurde, jest przychód, nie? Ale to zanim ja to rozwinę tam, na tej Mirka planecie, to będzie ja pierunie, nie? Czego drzesz papę tam? Pieprzeni, pieprzeni wieśniacy. Ty, dobre, po 3 koła mieli no, u siebie na tym. Biorę to wszystko. Kurde, jak nie, no i nie mam jak sprzedać tego wszystkiego, bo typek nie ma tyle golda, nie? Dobra, szafiarze awansowali. Ale muszę coś z tym goldem pomyśleć. Może zarabiać na tych. Na kurka, rurka, na jeńcach. Dobra, kolejna planeta easy, ten. Ograbiona. No chłop ma tylko tysiaka, nie? Ja tu mam rzeczy za 2,5 koła, chłop mi tysiaka tylko daje. Ja, ona dobra snajperka jest, mi się wydaje. Pokaż się. Ty coś tam kurtka strzelasz? Pokaż, co ty masz do zaoferowania. Dobra, bierzemy ją. Pokaż mi jej kurka. Pokaż mi jej zaangażowanie w sprawę. Ty, dobre ma staty, 13, 12. 8 poziom. Co tutaj masz? Power Strike. Weapon Master na piątkę. A ekwipuneczek? Ty, no dobra, jest, podoba mi się ona. Stawmy ją na razie taką. Jak ona się w ogóle nazywa? Anela Knife, dobra. Aniela, Anielka to. <laughs> To będzie Anielka. Dobra, możemy coś wybudować. Nie wiem, chyba nie ma sensu tego budować, mi się wydaje, bo tu jest napisane coś o alchemii. <laughs> Jest napisane, że jak chcę wybudować, że będę miał szansę na zrekrutowanie Clone Troopersów, a jak mam teraz Battle Droids, to nie mogę żadnych już od momentu, kiedy to wybudowałem. Nie wiem, chyba to pieprzę. W międzyczasie w ogóle Miras 2 levele dostał. Dobra, mamy full oddział. Wydaje mi się, że czas kurka jakąś planetę ogarnąć, ale trzeba to zrobić tak kurczę inteligentnie, gdzieś na obrzeżach. Ta Bakura wygląda tu dobrze, bo ten Bakugan jest kurczę tak oddalony, jest na zboczu. A próbujemy Bakugan. Ty, no da radę, tu jest 80 typów tam, no czy tam 100 powiedzmy. Ty, no próbujemy to normalnie. Miras nie będzie stał i patrzył, kurde, aż sobie kurka, trzy kurka grejpfruty naleje. Dobra, wielkie oblężenie Bakugana. A to już tu tak szybko jesteście? Ja nie zdążyłem łynia wziąć nawet. A muszę jak najwięcej przytankować, żeby oni nie dostawali z takich właśnie z daleka. Chowaj to. To aż tu AOE nie ma. Ten krzyk z żywota Briana, nie? To a, a, a. <laughs> To jest niemożliwe. Dobra, to są nasi. Gdzie tu jeszcze się męczą? Z tym. No dawaj go, szapiarz tam! Ale chłop mu kurde ten na wątróbkę, nie? Dobra, ile nas? 8 zginęło, dobra. A tu możemy sobie O kurde. O pierunie. Seed, biorę go. Takich samych seedów. Gdzie ja mogę takich samych seedów zwerbować? Hopeful? Znaczy, że taki kurczy coś się zapowiada na dobrego? Dobra, biorę tych Stormtrooperów wszystkich. A myślałem, że itemy z planety będą lepsze, a widzę, że tutaj... To ja się chcę przejść. I co, normalnie mi raz to kurczę tutaj już ten?
Ej, no to łatwo poszło. Ja myślałem, że tu będziemy toczyć boje, a Miraz widzę, kurde, wielki imperator, nie? Darth Vader, następnym razem ci pokonam. <laughs> No to kozak, tylko no ja nie jestem w stanie zapewnić żadnej obrony temu Bakuganowi niestety, nie? <laughs> On trudno. <laughs> Pisali się na to. Ty, to może jeszcze wyczyścimy tu i tą stocznię, kurde, się uda. Miraz, pokaż, co ty, kurka, tutaj potrafisz. Czy ta stocznia to jest neutralny budynek? Nie. A, dobra. No, rozumiem, to jest jakiś taki, kurde, skład. A ja latałem jak debil i szukałem po kantynach, a to wszystko jest w jednym miejscu, w stoczni. I ja jebie, nie? A ja to go szukałem chyba 20 minut tego korpusu. Jo, pierdola, ty jest w jednym miejscu, w stoczni. Ci merchanci siedzą. No dobra, to już jest hit po prostu. No i kusi mnie, żeby mi raz przyszedł takie pełne ten. <laughs> Jaki czopek. Kusi mnie, żeby mi raz przyszedł taką pełną tą. Pełną, no. Dobrze, nie mam dzisiaj słów normalnie. Pełną przemianę. Miraz jeżdżący śmietnik. Lala. Poka kurka tam. Ale oni mają po 0 kredytów. Ej, tu jest karabin udarowy. <laughs> Nie wiem, czy powoduje udar u wrogów. W90 i on ma obrażenia 1000. Ten ma 120k. 120k? To ma 1000. 1000 obrażeń. Myślicie, że to możliwe jest? Karabin udarowy? No i kusi mnie, żeby to kupić, nie? A mogę sobie pozwolić. Tylko nie wiem, która amunicja jest dobra do tego. Do ciężkich broni, no to chyba będzie to. Dobra, ja to kupuję. Jak nie, to dam tej anielce. Da. O pierunie, ty jakbym z armaty strzelił. O pierunie, to na hita chyba bierze. Dobra, test, uwaga, bomba atomowa. Area 44. No, zajebiście. Wydaje mi się, że mnie oskamowali z tą bronią. No co jest? No dobra, no kładzie na hita, nie? Ale trafić z niej, ty dwóch położyła chyba. Co się stało? Ej, ja strzeliłem z tej broni i ten pocisk odbił się od pleców tego typa i mnie rozjebał. Nie, no to jest niemożliwe, nie? Miraz własną bronią się położył. Ja to dam tej anielce tutaj normalnie. Dawaj, see your equipment, gościu. Masz takiego skurwysyna normalnie na plecach. <laughs> Armaciarza. Nie wiem nawet jaka statystyka odpowiada za celność. Wyjebane w to. A nie będę się tam. Miraz to Miraz, on nie będzie z jakimś kurde kanonadą biegał na plecach. No jeszcze jakieś czarne słońce zaczepia Mirasa, nie? Ty, ta babka z tym shotgunem biega. Przecież ona rozpierdala podłogę normalnie. Shotgun to i tak jest delikatne określenie. Ej, rozpieprza mnie to, że my cały czas mamy Lejlę w naszych więźniach, nie? Dobra, szybkie ten. Dobra, robimy podejście pod Dagobę. Miras zdobywca, normalnie. A, że nie daje mi planety. Spoko, luzik, jakby Miras przyzwyczaił się do tego, nie? 900 kredytów za to mi oferuje.
Fajny, fajny koleś, no. Dobra, próbujemy. Nie sprawdziłem, a pierdziule. A babka z shotgunem, dawaj tu, kurde, tą kanonadę, nie? Odpalaj go. Nie sprawdziłem tylko, ile tu jest żołnierzy. Świnie, kurde, knurzyce się do mnie przyczepiają. No jest sieka, nie? Jest ostro. Ty, sukienkarz, ty w ogóle coś widzisz? Dobra, bo ja widzę, że się męczycie tam, nie? Chłopy w kącie stoją jak za karę. Zielony wyjął nożyk do delmy. Ty, jeden typek, nie? O, co jest? Ta babka z shotguna go położyła, ty, z odległości i respa. Ty, no chłop się położył. Dobra, jeszcze jakiegoś tego mamy. Ty, co to jest za jakiś nowa trooper, ty? Fajnie wygląda. Kije do golfa normalnie. To jest do trawy ten. <laughs> To bagieta kiedyś na streamie wyjebał z kosiarą normalnie do trawy. <laughs> Ty, no dobra, jeden z braci szafiarzy aż awansował. Ale to będą świniaki, nie? Wszystko w siłę. Tylko oni mają mało sprawności tu. To mi się nie podoba. Ty, akolita. Ty, fajnie. Ty, no ci na dole tutaj tej listy wyglądają, kurczę, potężnie. Jakiś nowa trooper, jakiś, kurde, oficer, coś tu, tego, prawy, lewy. Tylko problemem jest, że bardzo dużo, bardzo dużo umiera, nie? Ja muszę cały czas, kurczę, tych rekruterów tu napieprzać. Pomimo tego, że Luka ma tam wysoko rozwinięte te umiejętności, nie? Ty, no jeszcze nie ma nigdzie tych w ogóle, nie? Volunteersów. Ty, a to Sarapin tutaj? No, ty, no Bakurę odbili, no. Co za kurde, Miras się męczy, szmociorze jedni. Miras się męczy, zapieprza, a oni, kurka, nawet nie potrafią jednostek tam ustawić. A tego Sarapina, ile tu ludzi siedzi na tym Sarapinie? O pierunie, 300, 400 ludzi tu siedzi, nie? Nie, no tyle to nie. Coś mniejszego, coś mniejszego mi tutaj. Dom Czubaki normalnie, próbujemy to. Wyszli do nas nawet, nie? Nie wiem, co to był za Jerry, ale dostał na pompę, nie? Oni samych takich tych ochroniarzy z Lidla mają. Tak te białe kaski pieprzone. Ej, to jest takie miejsce armatnie, że oni dają po 40-50 expa, nie? Ej, oni nie mieli w ogóle nic zaawansowanej armii, nie? Wszyscy tutaj ochroniarze z Lidla byli. O to ty, uspokój się z tym shotgunem, nie? W moją stronę wycelowanym. Co tam jest na tej górze? Ty, ta co robi, ty? Ty, dobra, udało się, nie? Ty, no Miras musi się wycofać, co jest? A zaraz zrobimy run tu, nie? Które nawet żadnych najemników nie ma. No, jedyny plus tego, że szafiarze dostali levelek. Ty, szafiarze! Ale się teraz pieprza, ty! Wcześniej tak pomału tego, a teraz normalnie patrzcie, jak on biega tam. Goni chłopa normalnie, one versus one mu robi. <laughs> Chłop go dźga normalnie tam. Ej, ten typek mi przypomina z Pokémon Game Boy z Reda, zespół R. Byli tacy w czarnej czapce, jak ktoś kojarzy, to pozdro.